Pojechałem na mecz trzeciej ligi. Sokół Aleksandrów Łódzki, czyli najgorszy zespół w tabeli, podejmował lidera Unię Skierniewice. Prosiliście, abym was odwiedził, więc to zrobiłem. Piszcie w komentarzach swoje propozycje na kolejne wyjazdy. Sobota, końcówka maja, warunki dobre do gry w piłkę, szkoda, że mimo darmowego wejścia na trybunach nie było zbyt wielu kibiców. Nie znalazłem strefy gastro, ale za to na budynku klubowym odkryłem mural Włodzimierza Smolarka. Zresztą stadion nosi imię tej legendy polskiej piłki. Chciałem docenić i pozdrowić młodych fanatyków Sokoła. To grupka dzieciaków, którzy praktycznie przez całe spotkanie wymyślali różne przyśpiewki. W pewnym momencie sprawdziłem, jak bardzo są głośni. Tak wyglądał jeden z pomiarów. Tak natomiast prezentowali się fani Unii, którzy przyjechali za swoim zespołem do Aleksandrowa. Wiadomo, byli odrobinę głośniejsi. Ale trzeba przyznać, że też znakomicie się bawili. Repertuar przyśpiewek był bogaty, widać było w nich pasję i miłość do klubu i tym razem obyło się bez oprawy. Wracając jednak do meczu, gospodarze już dawno spadli. Goście zaś musieli zwyciężyć, aby przybliżyć się do bezpośredniego awansu do drugiej ligi i to im się udało. To było spotkanie bez historii, różnica w jakości między zespołami była widoczna gołym okiem. Unia od pierwszego gwizdka kontrolowała przebieg wydarzeń, w dwunastej minucie objęła prowadzenie po rzucie rożnym. Chwilę przed końcem drugiego kwadransa gry było już dwa do zera. Kolejnych dwóch bramek dla gości nie uchwyciłem, bo akurat nagrywałem kibiców. Do przerwy cztery do zera, po zmianie stron goście zmarnowali kilka naprawdę dogodnych sytuacji. Końcowy rezultat mógł i powinien być zdecydowanie wyższy. Sokół w tej drugiej połowie prezentował się lepiej i zdobył nawet bramkę honorową. Mimo porażki otrzymali podziękowania oraz przybijali sobie piątki z fanami.